Na kolejnym odcinku dzisiaj jesteśmy na przejściu kolejowym w Łodzi i ten przejazd jest bardzo <laughs> zniszczony. Nie ma tu światełek. Krzyże są bardzo zniszczone. To chyba, to chyba jest budka dróżnika. Też cała rozwalona. Zniszczony asfalt. Zerwany jest naciąg. Więc to chyba już się na pewno nie zamknie. Torowisko wygląda tak. No tutaj żaden, żaden pociąg to już na pewno nie przejedzie. Słupek od światełek. I no już żaden. Jeszcze bardziej zniszczony krzyż. Światełka jeszcze są. Nóżka. No to to wszystko na ten odcinek. E, Napiszcie komentarz, zostawcie suba, łapkę w górę. Cześć!